Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Miało być tak wspaniale, ja już obwieszczałam wiosnę, a tu proszę bardzo. Znowu zima, kury się nie niosą. Dzisiaj na prośbę jednej z moich kursantek. Kołysanka dla nieznajomej. Zapraszam.
Muzyka z kurnika, muzyka z kurnika, z kurnika? Z kurnika? Muzyka z kurnika. Gdy nie bawi cię już świat zabawek mechanicznych, kiedy dręczy cię ból niefizyczny, zamiast słuchać bzdur głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko.
Okej, zaczniemy naukę od zwrotki, którą właśnie teraz zagrałam. Ten utwór wszędzie jest określany jako utwór dla początkujących i łatwy. Natomiast ja uważam, że bicie w nim jest po pierwsze bardzo zmienne, jest tam dużo takiego łamania tych rytmów i wcale nie jest taki znowu prosty, ale ja go uprościłam, uprościłam go. Dobra, no to lecimy. Zwrotka. I jeszcze taka rada też dla Ciebie, że jeżeli chcesz się nauczyć tego utworu, to weź sobie podziel to na dwa dni, że dzisiaj się uczysz zwrotki, która jest prosta i tu się nic nie dzieje. Jak ona ci się utrwali, to nauczysz się potem refrenu. Mamy na zwrotce następujące akordy. C-dur, A-moll, F-dur, G-dur, no i E-moll, no. No jest, no jest. I zaczyna się to w taki sposób. Bicie harcerskie i mamy następujące akordy po kolei. C-dur, potem A-moll, yy, przepraszam, A-moll, F-dur i jeszcze raz F-dur. I tutaj na tym C, A, F, F gramy taki przelot. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Gdy nie bawi cię już
Świat zabawek mechanicznych.
Tutaj chyba nie ma żadnych, żadnych yy, pytań. Następne dwa wersy. Kiedy dręczy cię ból niefizyczny, również takie same akordy. C-dur, A-moll, F-dur, F-dur. Gramy, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery.
Kiedy dręczy cię ból.
F. Jeszcze raz.
Niefizyczny.
Więc ten fragment mamy tip-top. Następnie zamiast słuchać bzdur głupich telefonicznych wróżek, to już się troszeczkę zmienia. Mamy C-dur, jeden przelot bicia harcerskiego.
Zamiast słuchać bzdur głupich telefon
A-moll, i tutaj E-moll.
nicznych wróżek za siedmiu.
I tutaj za siedmiu mórz pojawia nam się taka sytuacja, że trzeba to zagrać tak. Uwaga, jest tu F, C, F. Na pierwszym F-durze mamy down, down, up, potem C-dur up i F-dur up. Jeszcze raz powolutku. F-dur, down, down, up, C-dur, up, F-dur, up. Jeszcze raz, lecimy w to. F-dur i
Down, down,
up, C, up, F-dur, up. Jeszcze raz, ostatni.
down, down, up, up, up.
Jak pewnie zauważyłaś, zauważyłeś, ja sobie tutaj przed tymi up, up przytrzymuję struny. Ja je tłumię, nie? Żeby one mi przestały dźwięczyć. To nie musi być mocny ruch, wystarczy, że sobie te struny tak dotkniesz leciutko. F. No i jest ok. Więc do tej pory zagramy, do tych za siedmiu mórz. Uwaga, C-dur, A-moll, E-moll, F-dur, C-dur, F-dur.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Zamiast słuchać bzdur
Głupich telefonicznych wróżek za siedmiu mórz down, down, up.
Mamy to! Wiem, że to mamy. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko. Podaję akordy po kolei. Jest tak. F-dur. Spytaj siebie, czego G-dur pragniesz. A-moll. I znowu F-dur.
Dlaczego kłamiesz?
Znowu F-dur.
Że miałaś wszystko, miałaś wszystko.
Gramy tak, jak idą sylaby.
Miałaś wszystko.
Bardzo proste, uwaga. Jest miałaś wszystko.
F, F, G, G.
Dobra.
Spytaj siebie, czego pragniesz.
Gramy tak. F, Spytaj siebie, czego pragniesz. Czyli mamy na biciu harcerskim cały F-dur, a potem tylko akcent na G i akcent na A-moll. I jeszcze raz F-dur. Spytaj siebie, czego pragniesz. Mamy? I teraz znowu F-dur. Dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko? Uściślając, to jest yy, tak. Bicie harcerskie całe na F-durze, potem akcent na G-durze i akcent na A-molu. Później znowu bicie harcerskie na F-durze i dwa akcenty na F, dwa akcenty na G. Macie tutaj schemat? Proszę bardzo, widać. A ja zagram. Spytaj siebie, czego pragniesz, dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko. I co ja zrobiłam na koniec? Dodałam jakiś niekontrolowany, niezapowiedziany akord. Na szczęście prosty jak hodowla kur. E, C-dur. To jest łącznik między zwrotką a refrenem. Ten C-dur wjeżdża tutaj po zwrotce, nie? Jak śpiewacie dlaczego kłamiesz, że miałaś wszystko? C. I tu już kochaj mnie. No i przechodzimy do refrenu. Naprawdę proponuję, że jak jesteś osobą mega początkującą, zostaw sobie ten refren na jutro. Zasłużyłaś na, wiesz, banana, nagrodę, zrobione. Wyrzut dopaminy powinien być, wystarczy na jeden raz. A jeśli spoko ci poszła ta zwrotka, dawaj, gramy yy, refren. I teraz kochaj mnie. Powtarza się to dwa razy i gramy to w taki sposób, że każda sylaba to jest inny akord. C-dur, G-dur, A-moll. Kochaj mnie. Może się wydawać szalone, ale tak tam po prostu jest. Spróbujmy odrobinę wolniej. Kochaj mnie. Jeszcze raz. Kochaj mnie. Dobrze. I teraz pomiędzy tymi dwoma kochaj mnie jest pauza. I ja w tej pauzie gram, zostaję na amolu, po tym mnie zostaję tu na amolu i gram pa, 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 C. Czyli takie bicie harcerskie na amolu i zakończenie na C duże i powrót jest wtedy na kochaj mnie. I brzmi to u mnie w taki sposób. Uwaga, początek refrenu. Kochaj mnie.
Kochaj mnie nieprzytomnie. I potem już przechodzimy jak zapalniczka płomień, czyli nie wracam już z amolu na C, tylko łapię e-moll i gram bicie harcerskie, jak zapalniczka płomień, jak zapalniczka płomień. I uwaga, jak sucha studnia wodę, to jest F-dur i G-dur i mamy tutaj taki układ rytmiczny. Sucha studnia wodę, czyli na F. Down, down, up i to samo na G. Down, down, up. O, tutaj widać, prawda? Down, down, up, down, down, up. Czyli cały fragment, jak zapalniczka wodę, jak sucha, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Raz, dwa, trzy. Jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i E-moll, F-dur, G-dur. Zostają nam dwa ostatnie wersy, naprawdę, naprawdę dwa ostatnie. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał. Kochaj mnie namiętnie tak. Akordy F-dur, G-dur, A-moll. Jakby świat się skończyć miał. F-dur, G-dur, C-dur. To jest trochę u mnie tak, ym, ja tak jak zamawiam pizzę, to mówię, proszę pana, pan tam da tyle cebuli, jakby świat się skończyć miał. Taka anegdotka. Kochaj mnie namiętnie tak. Łapiemy F-dur i gramy bicie harcerskie jeden raz. Kochaj mnie na, namiętnie tak. Podobna historia jak przed chwilą była z F-dur i G-dur. Mamy na G. Miętnie tak, czyli na G-dur. Down, down, up i na A-moll. Down, down, up. Czyli jeszcze raz cały wers. Kochaj mnie namiętnie tak. I znowu bicie harcerskie na F-durze dwa razy. Jakby świat się skończyć miał. Albo można jeszcze inaczej zakończyć, zagrać te dwa bicia harcerskie na F-durze. Jakby świat się skończyć miał. Myślę, że takie zakończenie będzie dobitniejsze. Czyli po dwóch biciach harcerskich na F-durze mamy po prostu sylabami skończyć, na G-dur dwa razy, skończyć, C-dur miał. Dobra, bardzo powoli próbujemy zagrać cały refren, dobra? Raz, dwa, trzy, cztery i... Kochaj mnie
Kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie namiętnie tak, jakby świat się skończyć miał.
Chciałabym też bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, yy, które się pojawiają, za wszystkie pytania, co to ten kurnik, Sylwetta, dlaczego muzyka z kurnika. Ja o tym nakręcę oczywiście dłuższy film, jak to się stało, jak to się zrodziło, bo wiąże się to z naszą przeprowadzką na wieś i z miłością do kur, o których nigdy nie sądziłam, że będę je hodować. I kiedy już przyjdzie wiosna, to będę dużo dla Was nagrywać właśnie w kurniku i, i będzie, będzie pięknie. Bardzo serdecznie dziękuję. Mam tutaj zapisane, taki mam tu zeszyt, zobaczcie, o, fajny. Mam tu zapisane, komu mam podziękować. Wiem, że zapisałam. Gdzie? Panu Markowi mm, i pani Wiesi za wpłaty na Buycoffee tu. Otworzyliście pulę. Link jest zawsze podany. Wspierajcie kurnik, pszenica się przyda, a ja będę bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Teraz druga rzecz. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest Światowy Dzień Ukulele. Ukulele, które odmieniło moje życie, które jest nieodłączną częścią mojego funkcjonowania w pracy, w życiu prywatnym, w podróżach. Ja Wam życzę, żebyście również odnaleźli w tym pasję, żebyście zawsze znaleźli pięć minut dla siebie, a Was informuję, że mój taki autorski pierwszy kurs od podstaw totalnych gry na ukulele, który nazywa się Ukulele jest dla Ciebie, nagrany właśnie tu, na mojej wsi. W tym kursie występują wszystkie zwierzęta, koty, psy. Jest bardzo taki z jajem, nomen omen, nagrany. Jest teraz w promocyjnej cenie z kodem UKULOVE. Ukulowe, o tak się pisze. Kupujecie go za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest dostęp do prywatnej grupy na Facebooku, gdzie też się dzieją fajne rzeczy. I em, jeszcze jedna sprawa, tam jest, jak, jak wejdziecie w link, który Wam zostawię pod tym filmikiem, to macie napisane, że ten kurs jest na rok, ale ja przemyślałam sprawę i jeszcze, jeszcze tego nie zmieniłam na stronie, natomiast będzie to kurs dożywotni. Macie dożywocie ze mną, więc jeśli nie wiecie, czy na przykład w tym roku dacie radę po prostu fizycznie, bo jest dużo na przykład spraw albo jakieś rozpoczęte projekty, wykorzystać ten kurs, no to uznałam, że jednak korzystniej dla kursantów będzie, jeśli faktycznie ten kurs zostanie z wami na, na zawsze. Bo nawet jak ktoś zdąży go przerobić i na przykład po, nie wiem, po roku chce sobie wrócić, bo jakieś tam bicie go interesuje, albo jak zagrać yy, czak, tak? I tam jest ten filmik, bo to jest dwadzieścia filmików od, od samisieńkich podstaw, trochę o biciu, trochę o technice, o tym, jak trzymać, jak unikać błędów. I dlatego stwierdziłam, że on się należy ludziom dożywotnio. Kury mają u mnie dożywocie, ja za nimi nie biegam z siekierą, za wami też nie będę, nic wam nie ucinam. Bierzcie <laughs> ode mnie ten kurs. Dzięki.